<clears throat> Witam, tym razem Marantz, model dziesięć sześćdziesiąt, następny z kolei. Jak widać, musiałem wszystko powyciągać. Wyciągnąłem z końcówkę mocy, wyciągnąłem płytkę gramofonu, powymieniałem kondensatory elektrolityczne, yy, pozdzierałem klej z końcówek mocy, <clears throat> umyłem płytkę właśnie gramofonową też, po wymieniałem elektrolity. No i ogółem potencjometry nie harczą już, ładnie wszystko chodzi, ładny bas jest, wzmacniacz odzyskał sprawność. Yy, klient, czy klient, znajomy mówił, że yy, przerywa mu jeden kanał, najprawdopodobniej był winą elektrolitu lub coś podlutowałem i po prostu niechcący go naprawiłem ewentualnie, no, w ten sposób. No na pewno chyba elektrolit według mnie. Możliwe, że jakiś zimny lut, który właśnie gdzieś tam był w pobliżu. Yy, maszynowo po prostu yy, przeglądam płytki pod względem zimnych lutów i dolutowuję to, co mogło być niedolutowane. Po kilku godzinach testów wszystko jest w porządku. Wzmacniacz działa jak należy. No i go składam. Już będzie do wydania znajomemu. Od tego samego właśnie znajomego, który był wcześniej inny, znaczy inny wzmacniacz, ten sam model, ten sam Marantz, tylko inna, inna sztuka. Tamtego po prostu sprzedał, kupił sobie coś innego, ale powrócił do Marantza. No i tak to właśnie bywa z tymi wzmacniaczami, że niektórzy ludzie się przyzwyczają do jednego sprzętu i po prostu im ten dźwięk odpowiada. No i to byłoby na tyle. Na razie.